Może być też tak, że akurat będzie tam tak duża konkurencja, że nasz produkt znowu będzie niezauważalny, a przy braku jakichkolwiek opinii bardzo ciężko jest sprzedać taki produkt. Więc może w takim razie warto jest wejść w social media na różnego rodzaju grupy społecznościowe, które zrzeszają takich ludzi. Przede wszystkim siadłabym, bardzo mocno rozpisała, jakie my mamy możliwości, do kogo adresujemy ten produkt, jak dobrze znamy tę grupę docelową, jak dobre mamy kontakty w tej grupie docelowej i wtedy rzeczywiście dopiero, dopiero bym weszła. To, co genialnie mm, też wspiera sprzedaż takiego produktu, to zgłaszanie go do różnego rodzaju konkursów. Są i w świecie kosmetycznym, i w świecie mediowym, i w świecie produktów typu ubrania i w, tak naprawdę w każdej branży mamy masę, absolutnie masę konkursów, gdzie, gdzie sam konkurs i, i samo przyznanie nagrody może spowodować, że ten produkt po prostu będzie zauważalny. Możemy spróbować zgłosić ten nasz produkt, jeżeli jest droższy budżetowo, do konkursu jako prezent. Mamy coś fantastycznego, super, to się tym pochwalmy. Po pierwsze, nasza marka i logo będzie wystawione w konkursie, więc już tutaj budujemy rozpoznawalność i to też jest, to też jest pewien pomysł. Także poszukałabym i pokombinowała, tak po prostu.